Siemano, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy siódmego sierpnia, około godziny dwunastej, a ja witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem u brata, jak widzicie od razu Z T S na pierwszym planie, tak jak mówiłem, vlog dzisiaj akurat rozpocznę od prezentacji przyczepy, jak już jestem na polu, za czym dojedzie brat, bo dzisiaj mamy w planach, jak może poznajecie, nie poznajecie z innych odcinków, jesteśmy w Moczydle, tam w oddali już widać silosy ze skupu zboża, później jest budynek od dealera marki Claas. Także no jesteśmy tutaj w okolicach Moczydła i będziemy mucić ten kawałek, ogromny kawałek czterohektarowy. Więc za czym po prostu brat dojedzie na pole, no to ja zaprezentuję Wam i przedstawię jego nowy nabytek, o którym już wspominałem, który został już zakupiony, oho, ho, ho, <laughs> ale nie był pokazywany, jak to się mówi, za co za dużo to niezdrowo, bo nie ma co aż tak wszystkiego pokazywać, wszystkim się chwalić, po trochu, po trochu, tym bardziej na, na YouTube. Zetorka już znacie, kto pamięta, ten wie, nic się nie zmienił. Elegancki sprzęcior, idealny pod, pod nowy nabytek. Także co, dzisiaj prezentacja przyczepy marki F L M. Ha, co to za marka? Co to w ogóle za przyczepa? Co ona po prostu tutaj robi, no nie? I jeszcze w dodatku nowa. A no widzicie, yy, brat jakoś tak się zastanawiał, zastanawiał, może w końcu by kupić większą przyczepę. Tym bardziej, że no jak ja się już yy, z domu wyprowadzę, no to nie będzie miał mu kto zboża zwozić do domu. No i to musi sobie jakoś sam radzić, prawda? I tak myślał, myślał, potrzebna będzie większa przyczepa. Obskoczył całe tam Janusz Ogrody i inne I T P, I T D. No i w końcu tak po tych oględzinach, ogłoszeniach używanych przyczep porozglądał się za tymi cenami, za tym wszystkim, jak stan. No i koniec końców gdzieś tam na ogłoszenie wpadła mu, wpadły mu dwie przyczepy, bo dwie przyczepy były na jednym ogłoszeniu tego właśnie producenta, sprzedawane akurat tutaj u nas przez dealera w Małopolsce. No i tak koniec końców zadzwonił, bo jeszcze dzwonił też za przyczepą Ursus, pamiętam. Wiem, że polskie marki też brał, jako nowe przyczepy. Jeśli chodzi ogólnie o nowe przyczepy polskie, to tym się głównie sugerował, żeby to była polska przyczepa. Wiadomo, jeśli chodzi gdzieś tam o jakieś zagraniczne, no to już cena mówi swoje. Także tutaj bardziej się skupiał albo nad używką, albo nad nową polską przyczepą. Ale powiem Wam, że no, jeśli chodzi o ceny tych naszych polskich przyczep, no to też nie są jakoś tanie te przyczepy, są jednak drogie. No a tutaj jak zadzwonił właśnie o tą przyczepę do tego dealera, okazało się, że cena jest no dużo, dużo tańsza. Patrząc na używane przyczepy, które przyjeżdżają do nas z zagranicy, różnych właśnie też marek z różnych stron świata, ale i też ogólnie tutaj przyczepy sprzedawane też polskich marek przez ogólnie rolników, no to powiem Wam, lepiej było dołożyć te parę groszy niż kupić używaną, a lepiej właśnie dołożyć te parę groszy i kupić nową. No i tak się właśnie tutaj złożyło, że no rozbieżność cenowa między naszymi nowymi polskimi i rozbieżność cenowa między używanymi ogólnie przyczepami. I tu, i tu akurat tak wyśrodkowało się, że najlepiej było zakupić właśnie taką oto przyczepę. I co najciekawsze, jest to marka F L M. Mamy tutaj też Tarim, Tarim Automotive Sunventic, coś tam, coś tam, coś tam. E, To jest właśnie taka przyczepa. Marka jest ogólnie turecka. Tak, turecka przyczepa, nowa, jak widzicie, solidnie w miarę nawet wykonana. E, Więc no cóż, długo się człowiek nie zastanawiał, tylko od razu e, wziął telefon i zamawiamy, bierzemy transport od razu do nas, niech, niech przyjeżdża i, i przyczepa do nas zajechała. <clears throat> Akurat miałem możliwość ją ściągnięcia, brat był w polu, no to ja ją ściągałem case'em i powiem wam, no jak na samą konstrukcję przyczepy jest ciężka. Dlatego też lata z nią Z T S, no bo ten ciągnik też mało, mało po prostu robi ogólnie w gospodarstwie, coraz mniej, więc no niech troszeczkę więcej porobi i został akurat zapięty do przyczepy i z przyczepą lata w żniwa. Co ogólnie do samej przyczepy, bo były dwie przyczepy, była, dwie przyczepy były o ładowności dziesięć ton, bo tutaj też mamy na tabliczce dziesięć ton. Są tutaj jakieś też znaki właśnie wyryte, ale tak jak mówię, dziesięć ton ładowności i różniły się tylko tym, że ta była dłuższa, tamta była nieco krótsza. Wymiary wszędzie to samo, tylko że dłuższa, krótsza. No i powiem wam, że e, mówię od razu do brata, jeżeli pieniądze są e, te same, tam chyba może różnica była parę groszy, czy jakoś tak, już nie pamiętam już dokładnie jak to było, bo to już było wcześniej kupowane, to weź sobie tą dłuższą. Choćby weszło nawet, kurde, troszeczkę więcej, to już jest zawsze duży, duży plus. Więc no została zakupiona ta większa przyczepa, e, o troszeczkę tam większych wymiarach. E, dokładnej ładowności, ile wchodzi, czego wam nie powiem, bo no niestety jeszcze nie miałem e, tutaj okazji być z bratem i jechać gdzieś na skup, żeby to, to zważyć i wiedzieć, a też nie rozmawiałem z nim na ten temat. Właśnie zajechał tutaj też kombajnem. Zaraz będzie następny odcinek <laughs> nagrywany z Młocki.
Także no cóż, powoli, powoli gdzieś tam się ruszam u brata i coś tam nagrywam. A też no nie miałem okazji, żeby tak bardziej porozmawiać, ani też zagłębić się, bo mamy całą też książkę, dostał do niej. Tam też są te dane techniczne ogólnie wymienione, wszystko yy, jakie są. Ale no nie zagłębiałem się. I tak jak mówię też, no nie rozmawiałem na temat yy, ile dokładnie, jakiego rodzaju zboża i co yy, na nią yy, wchodzi. Powiem wam tak, na tabliczce widnieje symbol zero zero siedemnaście. Prawdopodobnie to jest numer seryjny. Tak mi się też wydaje, numer seryjny, która została przyczepa wyprodukowana i jest to właśnie siedemnasta przyczepa. A nie wiem jaki numer był nabity na tamtej, bo no nie oglądaliśmy, po prostu nie patrzyliśmy. Także ta jest siedemnasta przyczepa. Wiem, że marka jest bardzo, bardzo mało znana w Polsce, bo nawet na internecie nie ma za dużo informacji o niej. A y, zostały się u dealera, u dealera wtedy tylko te dwie przyczepy. A mówił sam, że przyczepy schodzą, idą i będą następne, ale dopiero, dopiero gdzieś tam za jakiś, za jakiś czas i już po prostu będą droższe. Więc tu zostały mu dwie ostatnie sztuki, więc jeżeli to jest siedemnasta, no to już te poprzednie numery prawdopodobnie gdzieś już trafiły gdzieś w Polskę i pewnie gdzieś robią u rolników. I może akurat ktoś z oglądających będzie miał okazję tutaj coś powiedzieć o tych przyczepach, które zakupiłem oczywiście dużo, dużo wcześniej. Może tak, zaczynając od samego przodu, widzicie, nie wiem, czy widać, o, będzie dobrze widać. E, przyczepa właśnie tu zapinana, powiedzmy pośrednio na górny zaczep. Akurat tak się udało, żeby e, stała równo z ciągnikiem, no to tutaj brat tak założył zaczep. Jak widzicie, przewód tu już od hydrauliki zapięty. Taki bolec musiał skombinować, bo no nie, nie dało się coś, żeby było wytrzymałego, a w miarę, e, żeby utrzymało ten ciężar, no bo jednak przyczepa jest, jest dość solidna. Zaczynając od samego przodu, no to mamy stopę podporową. Tutaj z opuszczaniem yy, góra-dół i z regulacją jeszcze ogólnie yy, tutaj tej stopy na, na, jak widzicie, na sworzeń. Mamy otwory, możemy ją wyregulować i jeszcze dodatkowo tutaj korbą podkręcić, więc to też jest bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj pneumatykę dwuobwodową. Widzicie? No niestety Z T S tego nie posiada. <laughs> Przyczepa oczywiście posiada światła, które chodzą. Jak widzicie, założone jest wszystko, światła są sprawne. No ale jak na tak duży ciągnik, jakim tutaj mamy Z T S-a, no to on spokojnie, spokojnie z taką przyczepą sobie hamuje i da-, daje radę, więc nie ma tutaj co Narzekać na, na hamulce. Przyczepa tak się prezentuje w środku. Po wewnątrz jest zielona, jak widzicie w środku mamy odcień szarości, czyli prawdopodobnie podkład, bo widać, że na to została naniesiona też farba zielona. No i tak już tutaj zostało, no ale widzicie, już paręnaście kursów brat wykonał i na razie jest ok, nic się z nią nie dzieje. W środku fajnie właśnie wykonana, mamy też, jak widzicie, te łączenie burt, żeby się nie rozeszły, więc no jak najbardziej na plus. Tam już się coś zagnieździło, już nawet widzę w przyczepie już w rogu. Mamy jakieś stworzonka. Nawet za bardzo tam nie będę podchodził, żeby mnie coś nie upierniczyło, ale dziwi mnie, że do tej pory to tam jest, skoro brat już tyle przyczep wysypał i jeszcze to gniazdo się tam utrzymuje. Jeszcze nie odleciały. No mamy też cały stelaż, tak jak widzicie, wspornik na plantakę, więc super sprawa. No schodki są tylko takie. No niestety nie ma tutaj całego tego stelażu, żeby można było wyjść sobie, ale tak jak widzicie, żeby tylko zajrzeć, co jest na przyczepie, czy ogólnie na nią wejść, to i te schodki jak najbardziej wystarczają. No zresztą, no cóż, my chcia-, cóż można chcieć w takich pieniądzach i wymagać od przyczepy, jeśli chodzi o nową. Jak tak sami widzicie, w miarę te spawy, te łączenia nie są jeszcze takie tragiczne i naprawdę w miarę to jest ok wykonane, jak chodzi, jeśli chodzi o nową przyczepę. Mamy też, widzicie, plantekę rozkładaną e, przez całą tutaj możemy spokojnie sobie rozłożyć. No cóż więcej chcieć. E, duża przyczepa, pojemna, e, na fajnych naprawdę oponach, też zaraz wam pokażę jeszcze z planteką. E, I tym bardziej, że nowa, no to posłuży, posłuży długi, długi czas, jeśli chodzi tutaj o brata. E, tutaj mamy też, tak jak widzicie, zdejmowane burty, możemy spokojnie sobie całą przyczepę tutaj, tą górę rozebrać. Pozabezpieczana jest na takich właśnie dziwnych, nie wiem, nie wiem jak wam to nawet nazwać, takich zatrzaskach, czy co to, to, to w ogóle jest, bo bolcem tego nie mogę nazwać, ani sworzniem, e, na takich zawleczkach, e, więc można spokojnie czy tą przednią ścianę, czy tylną, czy boczne ściany, można wszystko spokojnie rozpiąć i się tutaj nic nie stanie. Widzicie, na plantekę mamy tu też na całą tą linkę. Wszystko, co potrzeba, znajduje się w tej przyczepie. Tu widzicie, na takiej zasadzie zostało wymyślone otwieranie burt, bo mamy też właśnie, widzicie tutaj na rączkę otwieranie tutaj tych burt dolnych. Możemy całą ścianę otworzyć, też są właśnie tam zatrzaski na środkach. Także jeśli chodzi o nową przyczepę, no to naprawdę fajnie pomyślana już zrobiona jest tak, żeby jak najbardziej ułatwić życie człowiekowi, a nie zniszczyć. <laughs> A jak z solidnością, no to sami widzicie. Na razie rama ładnie wykonana, jeszcze nie pękła po pierwszych, także nie ma co tutaj brać i dyskutować. <laughs> Chociaż pewnie komentarze mogą być różne, że różnie to może być. Mamy skrzynkę, tak jak widzicie, z kluczem, tam na jakiś klucz jest prawdopodobnie do kół. Skrzyneczka jest, więc no też jest fajnie to zrobione, że mamy coś takiego, możemy sobie tu klucze napchać i oczywiście zamknąć na kłódkę. Jest y, zespawana do ramy. O, także spawy są pociągnięte, więc na pewno ona nie zginie. Możemy tutaj na nią nawkładać. Tu mamy osłony z taśmą ostrzegawczą, światełka wszędzie są. No nie wiem, co wam mogę więcej powiedzieć. Butla tu jest akurat z przodu, jak widzę. Siłownik, hydro Jank, jakiś taki hydro, hydro, hydro Jank. Nie mogę tego przeczytać, odczytać. Dziwna tam jest nalepka na nim. Yy, tutaj fajnie mamy tak, podwozie mamy tandem na takich oponach o rozmiarze yy, pięćset na pięćdziesiąt na siedemnaście. Przyczepy pet, no mówię przyczepy, opony Petlas. Także konkretne są opony, z czego tu jest fajnie zrobione, że przednia oś w trakcie transportu jest unoszona. Cały ciężar opiera się na tej osi, a na, na pusto, o, bardziej o to mi chodzi, że na pusto w trakcie transportu, jak jedziemy przyczepą, to żeby nie niszczyć obydwu par kół, no to pracują tylko na tylnej osi, te są cały czas w powietrzu, także to jest fajnie też zrobione, nie niszczymy tutaj tej osi, tej przedniej, tych, tych, tych opon, też nie ma tego harowania. No wiadomo, no tutaj po drogach polnych, no to już ta oś jednak pracuje, ale no na pewno się tak nie zdziera po darni czy tam po, po drodze polnej, praktycznie na pewno wcale, bo nie stawia tutaj żadnych to oporów, jak asfalt czy inne tam drogi. Także więc to jest fajnie przemyślane. Oczywiście przyczepa w fajnym zielonym kolorze, jakieś tu piktogramy mamy porobione. Może nie jest za cudownie, jeśli tu chodzi o spasowanie, bo to nie powiem wam, nie będę was tutaj okłamywał, wymyślał cudów, bo no nie jest może idealnie spasowane to wszystko, yy, ale Jak widzicie, no rzepaku nie mamy, nie będzie nią brat woził, <laughs> nie mamy, brat nie ma rzepaku i nie będzie nią woził rzepaku, ale tutaj jest jak najbardziej wszystko na plus, bo zboże i tak się nie wysypuje. Gdzieś tam jakieś drobne ziarenka, ale mi się wydaje, że to już jest kwestia jakiejś tam bardziej uszczelki, jakby coś dał, czy nawet i głupią pianką już przypiankował to, bo ona tylko i wyłącznie do zboża e, służy, to, to tu by się nic nie działo. No wiem, zaraz się też znajdą kontrowersje, że no nowa przyczepa, takie cudawianki. Nie mówię, może po prostu też tam brat gdzieś tam przycisnął, jest niedociśnięta, może je gdzieś tam burtę podepchnęło. Nie, nie będę tutaj sugerował, mówił, bo wiadomo, są ludzie, którzy są mądrzejsi. <laughs> Tu też mamy, jak widzicie, rączkę kolejną od zasuwy tutaj burty. Możemy tu w całości tą burtę e, otworzyć lub też tylko jedną część. Ogólnie tak samo możemy, jak widzicie, zdjąć tą górną. Jest to też na duży plus. E, mamy też, jak widzicie, a tu jest, aha, bo jest zakręcone, sorry. Nie będę się tu hamrał, brat zakręcił, żeby się nie otworzyło trasą, bo on w ogóle tego nie używa. Także mamy tą, yy, tą ten właśnie, właśnie wysyp, ale no nie jest potrzebny. No rynienki jako takiej tu nie ma, ale i to, że jest zrobione, to już jest fajnie. I zobaczcie, jakie to też jest wielkie. To jest praktycznie na całą burtę. <laughs> Zarąbiste. Przyczepa oczywiście zarejestrowana, wszystko mamy yy, tutaj. Nie wiem, media są wy-, wyciągnięte pod drugą, no tylko, tylko zaczep, ale jako taki tu nie widzę nic, żeby można było, ale to się nic nie dzieje, zawsze można gniazdo czy tam coś przeciągnąć, czy yy, węże pod yy, drugą yy, przyczepę, jeżeli byśmy chcieli. No ale aktualnie brat tylko z jedną yy, cały czas yy, działa, nie będzie zapinał tutaj dwóch przyczep. Bo po co? Nie ma też takiego sprzętu, żeby ani też takich dróg, ani pól, żeby wyjeżdżać na dwie przyczepy. Chociaż można byłoby jeszcze tą niebieską dopiąć, ale po co? Jeżeli później jest duże bawitko na skupie, czy też tutaj na podwórku, nie ma sensu, żeby na dwie wyjeżdżać. Także przyczepa tak się prezentuje z dwóch stron. Tutaj to też jest fajnie zespawane i zrobione. Jeśli chodzi o światła, tak jak widzicie, ani błotem, ani też y, tutaj są schowane, więc nie zostaną one uszkodzone. Ta tablica, wszystko jest tutaj w miarę fajnie e, zrobione, bo oczywiście też możemy e, tą burtę rozpiąć i dać w dół, no ale po co, jeżeli jest do góry.
Także tak się przyczepa prezentuje. Jeśli chodzi tu o te żniwa, no to naprawdę dużo, dużo pomaga bratu już przy odwozie tego zboża. Naprawdę ten zakup wydaje mi się świetny, świetny i naprawdę udany, bo no, co tutaj mówić, no przyczepa, jeśli chodzi o gospodarstwo, to do odwozu zboża to jest moim zdaniem najważniejsze, bo no, jeździć paręnaście razy, to sami wiecie, jakie to jest czas, tracenie tego czasu na, na odwóz. No, także ona tak się prezentuje z obydwu stron. Oczywiście osie są amortyzowane. Zaraz wam też pokażę. Mamy tu amortyzację. Jedna jak i druga. No. Także widzicie. Tak się to prezentuje. Tam jest jakaś linka prawdopodobnie od... Od czegoż by to była? Od hamulcy? Chyba tak, jakaś tam linka jest od hamulcy. Na takiej tam dziwnej takiej zasadzie to jest porobione. No cóż. Zrobili jak zrobili. Powiem wam. No nie ma co. Też jak to się mówi, cudów się nie ma co spodziewać. Niektórzy mówią, że nawet nowe zachodnie, niektóre czasem spasowanie tych elementów to jest też pożal się Boże. Nie będę też tutaj wychwalał nie wiadomo czego, bo też nie miałem większej styczności z innymi przyczepami, ale czy też z tą przyczepą nie miałem, bo dopiero pierwszy raz mam okazję z nią jechać i ogólnie mam okazję jechać tu też czy na pusto, czy załadowaną, więc no dopiero będę widział, co, jak, co, co się z nią dzieje, jak ona pracuje i jak się zachowuje podczas transportu z, z załadunkiem. No ale skoro brat już tyle przyczep ogólnie tutaj jak już żniwuje, no już dłuższy czas, jemu już tak dużo tego nie zostało, on sobie tam nadgania, więc yy, no na razie widocznie jest wszystko ok. Będę miał chwilę, to jeszcze z nim pogadam na temat tej przyczepy i, i może coś, coś wam jeszcze tam dopowiem. No, no wymiarów jako takich wam nie powiem ani nic, bo no nie mam ani metrówki, ani też nie mam katalogu, a brat raczej nie będzie wiedział z pamięci, jak to tam to wygląda wszystko. A no widzicie, dyszel jest też, to zapinanie jest dość takie e, dobrze zrobione, bo tutaj przecież przy zakrętach jak biorę i e, jechałem z nią, no to naprawdę fajnie się prowadzi, więc nie ma co. No cóż, skrętnej osi to nie ma, ale no nie ma potrzeby. I tak ładnie się prowadzi. No. Teraz pokażę wam tu cały zestaw jeszcze od tamtej strony. Możecie sobie zobaczyć, jakie to jest naprawdę konkretne.
No, tak się to prezentuje. Ciągnik no niewiele wyższy jest od tej przyczepy. No, widoczność z tyłu jest bardzo kiepska, tutaj jedynie ratują nas lusterka. A jest też dużo chyba szersza od ciągnika. Nawet, nawet nie wiem. Dużo, niedużo? No nie, prawie, prawie z ciągnikiem jest. Chociaż nie wiem, jak ona stoi, ale wydaje mi się, że tutaj równo z oponami jest od ciągnika. Więc nie jest też jakoś większa, szersza, bardziej szersza. No. A w trakcie jechania tak mi się też wydawało, jak, jak jechałem z nią, no, że jest po prostu y, szersza, dużo większa od, od tego ciągnika. No taka, taka jest akurat e, widoczność, jak, jak się jedzie, siedzi się na środku, <laughs> tak się człowiek wydaje mu się, że jest dużo, dużo szersza. A tu równo akurat patrzę z ciągnikiem. No i co? No i to byłoby na tyle. Wystarczy. Chyba wszystko wam powiedziałem, wszystko wam przekazałem. Yy, idę do brata, zobaczę, jak tam mu to idzie, także trzymajcie się. Cześć i do następnego odcinka.